Cześć kochani, witam Was bardzo serdecznie. Ten film to jest totalny spontan. Postanowiłam go nagrać po przeczytaniu kolejnych wiadomości. Dostaję od Was naprawdę bardzo dużo pytań i próśb na ten właśnie temat. Dostaję od Was pytania na temat tego, jak wygląda Wielkanoc tutaj we Włoszech, czy będzie jakiś tutorial wielkanocny, czy pokażę jakieś przepisy typowo włoskie, wielkanocne. Myślałam nad tym już od kilku dni, ale tak naprawdę postanowiłam nagrać ten film, żeby Wam to wszystko wytłumaczyć, dlaczego tego nie robię, dlaczego w tym roku nie nagram żadnego tutorialu i jak to wygląda ta Wielkanoc we Włoszech. Po rozmowie z kilkoma moimi znajomymi yy, doszłam do wniosku, już nie tylko, też po tylu wielu latach, jak mieszkam we Włoszech, doszłam do wniosku, że jednak jeśli chodzi o Wielkanoc, to tutaj yy, wielkich tradycji nie ma. Bardzo mi brakuje naszych polskich tradycji, jeśli chodzi o Wielkanoc. Na przykład nie ma koszyczka, nie święci się koszyczka w kościele, tak jak jest to u nas i jest to piękna tradycja. Nie je się takiego świątecznego śniadania jak u nas. Nie ma lanego poniedziałku, co też jest bardzo smutne według mnie, bo uwielbiałam tą tradycję, mimo że jako dziewczyna jej nie lubiłam, bo u nas w Polsce jest bardzo zimno w poniedziałek, w lany poniedziałek i pamiętam jeszcze jak dziś, jak marzłam w ten dzień, a tutaj by to było bardziej przyjemne. Takich tradycji po prostu nie ma. We Włoszech wielką tradycją jest po prostu w niedzielę Domenica, Domenica di Pasqua. Rodziny się spotykają bardzo często w restauracjach, nawet nie w domach. Teraz są restauracje zamknięte, więc ludzie będą spotykali się w domach, ale ogólnie bardzo często spotykają się w całym gronie w restauracji i jedzą menu z restauracji. Bardzo często jest to agnello, czyli baranek, coniglio, czyli królik i na deser oni w Wielkanoc jedzą kolombę. Kolomba jest to ciasto, które kupują już albo w sklepach, pokażę Wam właśnie w drugiej części filmu, jak one wyglądają, albo idzie się do piekarni, albo do cukierni i kupuje się takie bardziej artigianale. I to by było tyle, jeśli chodzi o jakieś przepisy typowo włoskie, wielkanocne. Nie ma ich zbyt dużo. Ja myślę, że w Polsce jednak te tradycje, kiedy się piecze wiele ciast, kiedy się robi pasztet, kiedy się robi... No jest jednak tych tradycji troszeczkę więcej, robi się jajka. Tutaj jakby tego nie było. Oni nie jedzą tak jajek jak my, nie malują jajek. Oczywiście teraz nie chcę, żeby się pojawiła lawina negatywnych komentarzy pod filmem, bo ktoś z Was mieszka tutaj we Włoszech i akurat jego znajomi mają inne tradycje i ja na ten temat w ogóle nic nie wiem, nie powinnam się wypowiadać. Ja mówię, jakie są moje doświadczenia. Mieszkałam w Kazercie, Dwa lata mieszkam tutaj, mam naprawdę wielu znajomych i to, są, to jest po prostu zdanie, które wyrobiłam sobie po tylu latach mieszkania we Włoszech. Włosi są też wygodni, co nie jest negatywnym spostrzeżeniem absolutnie. Oni po prostu są wygodni, oni wolą iść sobie do restauracji i yy, dla nich spędzenie niedzieli właśnie tak wygląda. Jeśli chodzi o Pasquettę, czyli poniedziałek, to yy, <laughs> jest takie też powiedzenie. Pasqua con tuoi, Pasquetta con chi vuoi. To znaczy, że Pasquę, czyli Wielkanoc, spędzają z rodziną, a Pasquettę bardzo często Włosi nie spędzają z rodziną, tylko ze znajomymi. Jeśli jest ładna pogoda i oczywiście nie ma pandemii, to yy, Włosi mają taką tradycję, że właśnie w poniedziałek yy, wyjeżdżają i spotykają się, robią takie wielkie grillowanie, gdzieś na przykład są wtedy yy, oblężane wszelkie parki, wszelkie jakieś łąki, ludzie spotykają się na tych łąkach i wszyscy znajomi robią grilla. To jest taka wielka tradycja, według mnie świetna. Też kilka lat z rzędu tak robiliśmy, że właśnie w Pasquettę spotykaliśmy się z naszymi znajomymi, każdy przygotowywał coś innego i robiliśmy grilla. Czy na przykład nad samym jeziorem znajdowaliśmy sobie jakieś takie miejsca, są miejsca przeznaczone do tego i robiliśmy sobie grilla i, i naprawdę spędzaliśmy miło czas. I tak to właśnie tutaj wygląda, jeśli chodzi o te tradycje. Powiem Wam szczerze, brakuje mi naszych polskich tradycji, według mnie są piękne i są bardziej duchowe. Oczywiście tutaj też wszystko zależy od rodziny, od wiary i od tradycji, ale we Włoszech zauważyłam, że ma to mniejsze znaczenie duchowe niż u nas. Przynajmniej ja pochodzę z rodziny, która jest bardzo wierząca i praktykująca i wiecie, ta Wielkanoc to było tak, że w piątek prawie w ogóle się nie jadło, w sobotę również, te wszystkie zapachy, te oczekiwanie na tą niedzielę, ten koszyczek, kiedy szło się do kościoła, to malowanie jajek, ten lany poniedziałek, to, to wszystko miało swój urok i, i to oczekiwanie, i ta modlitwa, i większość czasu to właśnie było spędzone w kościele, a nie w domu, by jeść i otwierać czekoladowe jajka. Absolutnie tutaj tego nie komentuję i nie chcę w negatywny sposób tego oceniać, bo mieszkam we Włoszech i kocham Włochy, wiecie o tym, podkreślam to zawsze, ale myślę, że fajnie by było, gdyby tutaj we Włoszech właśnie te tradycje były. Ja staram się podtrzymywać tą tradycję malowania jajek. No jest wiele rzeczy, które wyniosłam z domu i które staram się tutaj we Włoszech podtrzymywać, co nie jest też proste. Na przykład na Boże Narodzenie bardzo ciężko jest mi zawsze znaleźć opłatek.
by przed Wigilią się właśnie podzielić opłatkiem, bo Włosi tego nie robią. Ale mimo wszystko co roku na Boże Narodzenie ten opłatek u nas musi być i tradycyjne polskie dania muszą być. Jak będzie wyglądała nasza Wielkanoc w tym roku? W tym roku na pewno organizuję ją ja, czyli przyjdzie moja mama, będziemy w małym, nielicznym gronie. I jeszcze do końca nie wiemy, jakie będzie menu, ze względu na to, że mówią, że będzie padał deszcz. Miejmy nadzieję, że to się przesunie, bo dzisiaj jest na przykład dwadzieścia stopni i mam nadzieję, że się tak podtrzyma do niedzieli. Mamy plany zrobić grilla albo zamówić sobie już gotowe dania też z restauracji, żeby każdy sobie odpoczął i restauracja tutaj przywiezie do nas do domu już gotowe dania, ale to zdecydujemy. Ja nie jestem bardzo mięsożerna, wolę ryby niż mięso, także nie, u nas na pewno nie będzie baranka i tego typu dań, ale jeszcze do końca menu muszę zdecydować. Właśnie zaraz jadę na zakupy i na tych zakupach chciałabym pokazać, jak to tutaj we Włoszech wygląda, bo to, co jest najważniejsze i to, co Włosi e, tak podtrzymują, jeśli chodzi o tradycję, to jest właśnie kolomba. Każdy w domu musi kupić jakąś dobrą kolombę. To ich typowe, tradycyjne ciasto. I jajka. Jajka, które dzieci dostają, no tutaj mają manię tych jajek, moje dzieci to tak raczej nie dostają. Ja staram się, y, może jedno na osobę, ale tu jest tak, że niektóre dzieci dostają po dziesięć takich wielkich czekoladowych jaj, które muszą otworzyć i w środku jest niespodzianka. I oczywiście cena takiego jajka też się waha od na przykład pięciu euro y, do i stu euro, w zależności z czego i co jest w środku. Y, Dzieci uwielbiają tą niespodziankę. To jest tak jak Kinder Sorpresa, Kinder Niespodzianka, tylko że w zależności ile wydamy, taką niespodziankę będziemy mieli. Naprawdę to są takie pierdoły w środku, że według mnie to są wyrzucone pieniądze. Moje dzieci o tym wiedzą, więc nie spodziewają się nie wiadomo ile jaj, ale bardzo często czy sąsiadka przyjdzie do nich i im da po jajku i oni się cieszą z tego, bo to jest taka radość, wiadomo, że dzieci, każde dziecko takie rzeczy lubi. Radość, takie szczęście chwilowe. I Włosi właśnie tak mają. Jeśli idą na obiad do kogoś właśnie na Wielkanoc czy na Pasquettę, to przynoszą albo tą kolombę, ich ciasto, albo jajka. To jest prezent, który się daje w okresie wielkanocnym, to jest taka ich tradycja. Teraz, żeby nie przeciągać, lecimy na zakupy i pokażę Wam właśnie, jak to wygląda w sklepach.
Myślę, że najbardziej popularne to jajka z Kinder. Kinder Sorpresa to są jajka, które myślę, że dzieci lubią najbardziej. I są przeróżne, w zależności od bajki, którą wybieramy sobie. Są też takie jajka, które jak widzicie kosztuje osiemdziesiąt euro za kilo, czyli piętnaście euro za takie malutkie jajeczko z Linda. I tu już na pewno niespodzianka będzie troszeczkę lepsza. Natomiast tu możecie zobaczyć, że już z Linda są dużo tańsze, kosztuje czterdzieści trzy za kilo, dwanaście, bo jest dużo większe.
Widzicie, że są smaki różne, gorzka czekolada, mleczna czekolada, biała czekolada. Są też inne firmy i są w tym momencie już bardzo przecenione. Jest też z czekolady Perugina, możemy znaleźć też takie z orzeszkami. To są bardziej dla dorosłych jajka, a teraz zaczynają się te dla dzieci. I mamy tutaj Kit Kat, mamy tutaj LOL Surprise, Me contro Te, to jest bardzo popularny film dla dzieci. Tutaj we Włoszech dzieci uwielbiają takie mniejsze z Juventus, Teen Titans. No, każda możliwa bajka czy postać z bajki jest. Tutaj dla dziewczynek, że jakieś bransoletki z bauli. No, od wyboru do koloru. Są też takie wielkie jajka, które kosztują bardzo dużo. trzydzieści pięć euro, dwadzieścia, dwadzieścia pięć i tutaj już mamy więcej niespodzianek i nie mamy czekolady. Są też ciasta i tu mamy tą kolombę, taką klasyczną. I cena takiej kolomby to cztery euro w promocji, bo normalnie kosztuje osiem. To są bardzo tanie babki. Możemy też znaleźć taką w czekoladzie, z kremem, z cukrem na górę. To też jest bardzo popularne. E, ramo to jest tak jakby e, kawałek drzewa. Widzicie? Kształt jest taki. Tutaj jest przeceniona też czterdzieści procent. Za pięć euro taką babkę kupimy. Tutaj jest akurat z majny za trzy euro. No ale wiadomo, że smak takiej babki nie będzie jakiś... Będą dobre, ale nie są to pyszne babki. Bo za taką bardzo dobrą kolombę, no to musimy zapłacić dużo, dużo więcej, jeśli ją kupimy w cukierni albo w piekarni.
Tak to właśnie we Włoszech wygląda. Mogliście zobaczyć kolombę, mogliście zobaczyć jajka. Zwróćcie uwagę zawsze na cenę, ze względu na to, że naprawdę te jajka świąteczne, jeśli chodzi o wybór czekolady, są naprawdę bardzo drogie, jeśli wybierzemy jakąś dobrą czekoladę. I wychodzi około osiemdziesiąt do stu euro za kilo, a jeśli zobaczycie taką tabliczkę czekolady, na przykład z Linda albo z innych firm bardzo dobrą, no to zapłacicie na przykład dziesięć euro za kilo, więc różnica jest, a tak naprawdę nie warto kupować tych wielkich jaj dla czekolady, bo niespodzianka w środku też jest marna, no nieadekwatna do ceny.
Na pewno.
No jest to też taki niezły chwyt reklamowy, dzieci to lubią, my jakby nie przyczyniamy się do tego, wolimy z tego zrezygnować. Wolę iść dzieciom kupić coś na przykład w sklepie niż to jajko, żeby wybrali sobie już niespodziankę, którą chcą, bo jak byli mali, to było tak, że kupowaliśmy im te jajka, które oni chcieli, które sobie życzyli, później je otwierali i zawsze było wielkie rozczarowanie, bo w tym jajku nie było dokładnie
to, co oni chcieli, co widzieli w reklamie. W reklamie zawsze pokazują najlepsze y, okazje, które można dostać, a później tak naprawdę nikt tego nie znajduje. Dlatego my zrezygnowaliśmy, wolimy im iść do sklepu i kupić coś konkretnego, żeby sobie już wybrali i wiedzą, że przynajmniej to jest to, o co prosili. Podczas nagrywania tego filmu zapytałam Was na stories, czy macie jakiekolwiek pytania, wątpliwości, które chcecie mi zadać. I dostałam od Was kilka pytań. Po pierwsze, czy jest zajączek we Włoszech? Nie. Zajączkiem są właśnie takie prezenty jak jajko. Jajko z niespodzianką w środku. Nie robi się zazwyczaj prezentów na Wielkanoc. Dostałam od Was pytanie, czy sama piekę, czy ktoś piecze kolombę sam w domu. Ja naprawdę nie znam nikogo, kto sam ją piecze. Ludzie już zrobili się wygodni i myślę, że są tak dobre kupione, że yy, dlatego wszyscy kupują. Mało kto robi jakiś domowy wypiek, jeśli chodzi o Wielkanoc. Dostałam też pytanie, czy jest lany poniedziałek? Nie ma lanego poniedziałku, nie ma tradycji em, koszyczka. No i jeśli chodzi o wypieki, jakieś takie tradycyjne dania na Wielkanoc, no to to już poruszyłam na samym początku filmu. Ja Wam życzę przepięknych świąt, życzę Wam takich świąt Y spokojnych, w tych trudnych czasach, y, jakie nadchodzą, życzliwości jeden do drugiego, bo tego brakuje coraz bardziej. Życzliwości, miłości, nadziei, bo tego nigdy nie powinno zabraknąć. Spokoju ducha i spełnienia marzeń. Tak wiecie, żeby było coś pozytywnego. Mam nadzieję, że te święta spędzicie mimo wszystko w gronie najbliższych osób, które kochacie i y, z którymi lubicie spędzać czas. No i zdrowia. Zdrowia, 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 bo to jest najważniejsze. Mam nadzieję, że osoby, które pojawiają się tutaj nowe, zostaną na dłużej. Jest Was coraz więcej, co daje mi ogromnego powera do działania i do kreowania kolejnych nowych treści dla Was. Jeśli macie jakiekolwiek pomysły na coś, na nowy film, na nowy temat, to piszcie. No i co? Widzimy się po świętach. A, życzę Wam też bardzo, bardzo, bardzo lanego poniedziałku. Ja nie mam tutaj, nie ma tej tradycji, także przynajmniej Wam życzę, żeby było mokro. Bardzo, bardzo mokro.